Padli
Jeden weźmie.
Fajera.
Dobra, ja wziąłem.
Fajera.
No jak nawigator.
Bo kurwa wszyscy się wypierdalają.
No i chuj.
Ja pierdolę! Kurwa, tepło mnie też. Kurwa mać.
Ty, ja tu przejść nie mogę, co się...
Ty, w ścianie się zbugowałem.
Ha!
No, nie mogę się ruszyć.
Gdzie ty kurwa jesteś?
No, kurda. Tu jestem.
A Adrian teraz radio check.
<laughs> Ja nie mogę wyjść. No co za gówno jebane ten teleport.
O tu jest. <laughs>
<laughs> No nie mogę.
Ja pierdolę.
Weź z tego zrób shota, proszę.